Dzień dobry. Już się bardziej oficjalnie z Wami witam w kolejnym vlogu i powiem Wam, co dzisiaj mamy zaplanowane na dzisiejszy dzień, bo dziś trochę tych planów jest. Mam nadzieję, że uda mi się je wszystkie wykonać w takiej kolejności, jakbym chciała. Pierwsza rzecz, którą mam zaplanowaną, to idziemy dalej roznosić moje CV, więc można powiedzieć szukanie pracy part 2, choć teoretycznie part 3 u mnie, bo nie nagrywałam jednego dnia ze szukania pracy, a teraz jakoś tak się złożyło, że po prostu dzisiejszego dnia mam dużo atrakcji i przy okazji też <laughs> jedną z tych atrakcji jest szukanie pracy, więc można powiedzieć part 2 robimy. I dzisiaj mam plan odwiedzić dwa miejsca. Chcę spróbować w House'ie, to jest sieciówka, ale ja akurat House'a lubię, więc widzę plusy w tym, że mogłabym tam pracować, więc spróbujemy. Oraz w ostatniej kawiarni, jaka mi została. Nie wiem, czemu zostawiłam ją na sam koniec, jakoś tak wyszło. I przy okazji w tej kawiarni kupię sobie cappuccino i planuję sobie tam wypić tą kawę tak na spokojnie, jeśli będę miała miejsce, bo dziś jest dzień babci. I no, może być tak, że nie będę miała miejsca, ale zobaczymy. Liczę na to, że będę miała miejsce, bo idę raczej w takiej godzinie, gdzie wydaje mi się, że będzie spokojnie. I mam plan tam pójść, kupić sobie cappuccino i dokończyć czytać tą książkę, którą miałam skończyć czytać jeszcze w tamtym roku, ale jak widzicie, nie wyszło. Zostało mi już naprawdę troszkę. Tam jest chyba 20 stron, więc mam nadzieję, że uda mi się ją skończyć dzisiaj. Potem mam plan wrócić do domu i zjeść obiad, a następnie idziemy wieczorem do kina, bo dawno nie byłam w kinie, już od dawna chciałam do niego iść i co prawda nie ma za bardzo żadnego ciekawego filmu, ale uznałam, że muszę iść w styczniu chociaż raz do kina. I trochę na siłę szukałam jakiegoś filmu i znalazłam jeden taki horror Wilkołak i patrzyłam sobie na recenzję, on jest takim dobrym filmem, więc chyba będzie ok. Witam Was już w windzie. Szybki przeskok, bo przerwała mi moja mama wcześniej, jak do Was mówiłam. Teraz idziemy roznosić CV i mam plan iść do tego house'a, co jest w sumie po jednej stronie miasta. I muszę iść, potem muszę się wrócić, tak jakby do domu i iść trochę dalej w drugą stronę miasta, żeby iść do tej kawiarni. Ale na szczęście tę kawiarnię mam blisko domu, to jest chyba 5 <laughs> minut od mojego domu, więc jest naprawdę blisko. No i tam wtedy damy drugie CV i napijemy się kawusi i poczytamy książkę. Takie są obecne plany, więc idziemy.
Niestety mi odmówili, więc idziemy teraz do kawiarni. Powiem Wam, że jestem już nauczona tak przyjmowania odmów, jak ktoś mi cokolwiek odmówi. Uroki pracy w network marketingu. Ale jakoś dzisiejsze to odmówienie teraz to mnie tak wyczerpało z energii dosłownie. Jak usłyszałam nie, to miałam takie i energia uciekła. Już jestem w kawiarni. Powiem Wam, że mega się zgrzałam. Jak widzicie, jestem cała czerwona, jest mi tak gorąco. Dzisiaj niby jest zimno, ale jakoś dosłownie czuję się aż taka mega, mega gorąca. No i w kawiarni nie dostałam żadnej odpowiedzi, bo kierowniczka była zajęta. Więc zobaczymy, czy mi coś odpowiedzą potem. Mam nadzieję, że tak. Akurat idealnie wróciłam do domu na obiad. Wróciłam już do domu, zjadłam też obiad, miałam idealne wyczucie, dosłownie jak wyszłam do domu, to minuta, maks dwie i moja mama już mi dała obiad, bo wcześniej przygotowała, więc idealne wyczucie. W house'ie, jeśli chodzi o pracę, mi odmówili, a w kawiarni ani nie powiedzieli tak, ani nie powiedzieli nie, bo jak dziewczyny, którą zapytałam na kasie, czy szukają, to powiedziała, że zawoła kierowniczka, a potem powiedziała, że kierowniczka jest teraz zajęta, bo coś tam ogarnia i że mogę zostawić CV, więc nie wiem, czy szukają, czy nie szukają. Zrobiłam też małe zakupy, żeby mieć co jeść, bo trochę moja lodówka umierała z pustki. I teraz w sumie będę ogarniać to, co muszę ogarnąć, czyli social media. Muszę dokończyć wstawianie filmu na YouTube, który się pojawi jutro. To nie będzie ten film, który teraz oglądasz, ale vlog z tamtego tygodnia. I muszę go dokończyć, ogarnąć Instagrama, TikToka, czyli standardowo to, co robię zawsze. Kupiłam też sobie takie małe chipsy, które będę sobie zagryzać z tego Oven Bake. One mają dużo mniej tłuszczu. Ja Wam powiem, że ostatnio mam problem, jeśli chodzi o makro, że ciągle jem za dużo tego tłuszczu, więc takie produkty to coś dla mnie. I powiem Wam, że już sobie jednego zjadłam. To jest smak jakby jogurtu z Z czymś, nie wiem z czym. Ale bardzo dobre ogółem. I rzeczywiście ma mało kalorii i mało tego tłuszczu, więc naprawdę fajne. I w ogóle fajne jest to, że znowu wprowadzili takie małe pudełeczka, bo dla mnie to jest coś wspaniałego, bo ja nieraz mam coś takiego, że wiecie, mam ochotę na chipsy, ale tak naprawdę zjedzenie garści takiej małej chipsów już by mi wystarczyło. Ale no zawsze muszę kupić dużą paczkę. Oczywiście nie muszę jej jeść na raz, ale ktoś musi potem tą paczkę i tak zjeść i zazwyczaj ja ją jem po prostu przez 2 dni, pomimo że moja ochota już jest zaspokojona. I takie małe paczuszki to jest dla mnie coś idealnego, bo kupię sobie małą paczuszkę, zaspokoję swoją potrzebę i no nie zostaje mi nic jakby na później czy coś takiego, więc bardzo to jest fajne, że na nowo to wprowadzili. Jeszcze z tego co widziałam, nie ze wszystkimi smakami jest to wprowadzone, albo przynajmniej w Netto nie ma chyba jeszcze wszystkich smaków, jest dość mało tego, ale fajnie, że to się na nowo pojawia na rynku, bo pamiętam jak byłam dzieckiem, to były często takie małe. I powiem Wam, że cenowo też są spoko, bo kosztują 4 zł, jeśli to nie jest jakaś promocja, bo możliwe, że robią promocję, skoro to wprowadzili, ale jakby spoko, więc będę sobie to chrupać i przy okazji ogarniać to, co muszę. A potem będziemy już szli do kina. Do kina muszę wychodzić, żeby iść do kina muszę wyjść o 17:00, ale myślę, żeby wyjść trochę wcześniej i może bym skoczyła do biblioteki, tylko muszę sprawdzić, czy ta biblioteka jest otwarta. Ponieważ skończyłam czytać tą książkę, Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, i totalnie Wam ją polecam. Naprawdę to jest jedna z lepszych książek, jaką przeczytałam. I skończyłam ją czytać i teraz na mojej liście mam, że chciałabym przeczytać pierwszą część Harry'ego Pottera, bo jakoś mnie ciągnie do tej książki od dłuższego czasu i dużo osób mówi, że ta książka jest super, więc chcę sama się przekonać o tym. A uznałam, że nie będę kupować tej książki, tylko że sobie ją wypożyczę, no bo chyba każda biblioteka ma Harry'ego Pottera, to jest tak popularna książka, że dziwne by było jakby jej nie mieli. Więc sobie tam podejdę, jeśli będzie ona otwarta, to wtedy po prostu wyjdziemy z domu trochę wcześniej. Ale jak na razie ogarniam to, co muszę. Ogarnęłam tyle, ile miałam. Większość rzeczy udało mi się ogarnąć, więc jest sukces. Sprawdziłam też, czy biblioteka jest otwarta. Niestety jest już zamknięta, więc będę musiała jakoś w tym tygodniu sobie do niej skoczyć wcześniej. Dobra. I teraz idziemy do tego kina, bo już muszę wychodzić, żebym się nie spóźniła, chociaż mam już bilet kupiony, więc tak naprawdę mogę się spóźnić. Tym razem ubrałam nauszniki, bo jak wcześniej było mi ciepło, to teraz pewnie będzie zimno. Jeszcze niestety wieczory szybko ciepłe nie będą. Skończyłam, teraz wracamy do domu. Powiem Wam, że byłam całkiem sama na sali, więc było spoko. A o filmie więcej Wam powiem w domu, bo jest mega zimno i mi ręka zamarza. Spytacie pewnie, czemu chodzę w kółko. Otóż dlatego, że moje obcasy mnie obdarły, nic nowego. I jak stoję w miejscu, to boli, a jak chodzę, to nie boli.
Zrobiłam sobie od razu kolację, bo staram się nie jeść po 20. Ja w ogóle do domu wróciłam po 20, jest 20:30. Tak więc będę to jeść, to mam obiadek z wczoraj jeszcze, to są siekane kotlety czy coś takiego. Wykorzystam sobie do tego też resztkę mojego sosu czosnkowego, żeby sobie to tak jakby moczyć, coś takiego. I będę teraz jadła. To tak, teraz trochę opowieści, jak było w kinie i o samym filmie. To tak, w ogóle kupiłam sobie kolę, chyba drugi raz w życiu kupiłam sobie coś w kinie i czułam się z tego powodu bardzo szczęśliwa. W ogóle myślałam, że ta kola będzie dużo droższa, bo tak często ludzie są rozemocjonowani tym, jak drogo jest w kinie. I ja sobie wzięłam kolę, która miała 500 ml. Ja myślałam, że ona będzie nie wiadomo ile kosztować, że 16-20 zł. Ona kosztowała 14 zł. Jakby wiadomo, to jest dalej ponad dwukrotna przebitka od takiej zwykłej coli, którą kupicie w sklepie za 5 zł chyba, albo 6, ale dosłownie myślałam, że to będzie kosztować dużo więcej. Więc spoko, miałam kolkę. Fajnie. Miałam też na nią ochotę, więc fajnie się złożyło. Byłam sama na sali całkowicie, więc też było fajnie, bo nikt mi nie przeszkadzał, mogłam się tak w miarę swobodnie czuć. Też w szczególności w momencie, gdy zakrztusiłam się tą kolą, to miałam takie: Jezu, jak dobrze, że jestem sama, bo zaczęłam kaszleć, a nie chciałabym nikomu przeszkadzać na tej sali. I film był fajny, więc jeśli lubicie horrory, to polecam, ale nie był on jakoś bardzo straszny. W sumie nie kojarzę, czy tam były jakieś jumpscary. Było dużo sytuacji, które tak budowały napięcie pod jumpscare, co ja bardzo lubię, jak jest takie napięcie, bo masz tak, siedzisz i masz takie: Jezu, zaraz coś na pewno się wydarzy. Ale nie wstawiali tam ostatecznie jumpscare'ów, chociaż jak teraz tak myślę, to może dwa były rzeczywiście, ale w większości przypadków jak budowali to napięcie, to to napięcie się rozwijało, a nie kończyło je czymś wyskoczeniem na ekran, więc to jest totalny plus, że film potrafi zbudować napięcie i wprowadzić cię w taki strach bez jumpscare'ów, więc bardzo fajny. Trochę przez tytuł wiadomo, co będzie się działo przez cały film, więc to nie jest film, który Was czymś zaskoczy, bo wy od początku do końca wiecie, że te wszystkie stwory, te wszystkie rzeczy, które się tam dzieją, no to to jest ten wilkołak, bo znamy tytuł filmu. Więc jakby dali inny tytuł filmu i na przykład w opisie nie wspominali, że to jest wilkołak, to na pewno byśmy się czuli bardziej tacy nieogarnięci, jak ci bohaterowie w tym filmie. To też pewnie by podniosło jeszcze bardziej te napięcie, które jest w tym filmie. Ogółem był spoko ten film. Dałabym taki, powiedziałabym, że to taki typowy średniaczek, nie zaskoczy on Was jakoś mega bardzo, ale też Was nie zawiedzie jakoś bardzo, więc dałabym takie 6 na 10, 5 na 10, 5,5, coś takiego. Więc jeśli lubicie te klimaty, no to ja Wam polecam. Warto się wybrać. On chyba jeszcze będzie w kinach przez jakiś czas, bo on chyba jakoś dopiero niedawno wyszedł, ale nie jestem pewna. No i to w sumie tyle. Też już się tutaj z Wami pożegnam, bo tak naprawdę będę robić journaling.
Wieczornie się tak ogarniać i szła spać. Pewnie Wam jeszcze trochę przebitek wrzucę, ale nie wiem po prostu, czy już się do Was odezwę, więc tutaj już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i w sumie niby to jest druga część szukania pracy, ale bardziej bym nazwała to self-care day, czyli taki vlog, gdzie dbam o siebie, bo i w kawiarni byłam poczytać książkę, później poszłam do kina i tak ogółem dzisiaj wszystko na spokojnie, na luzie, <laughs> więc połączenie dwóch rzeczy naraz. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye!